Proszę opowiedzieć o swojej historii, co Panią spotkało.
Generalnie <laughs> spotkała mnie policja w sklepie sportowym i dostałam mandat za brak maseczki. Mandatu nie przyjęłam i od tego zaczęła się historia z policją i z sądem. Generalnie dzięki fundacji miałam też taką odwagę postawić się temu, co mi się stało. Pomogli mi napisać pismo do policji. Stawiłam się w sądzie i miałam też wsparcie mecenasa. Pierwsza <laughs> rozprawa niestety była taka, zakończyła się negatywnie dla mnie, zostałam skazana, złożyliśmy apelację. Na tej apelację wygraliśmy, bo okazało się, że pierwsza rozprawa była jednak <laughs> niezgodna z prawem i dostaliśmy zadośćuczynienie właśnie za to, że no tak, że pierwszy sąd niestety źle orzekł na moją niekorzyść.
Zadośćuczynienie, o jakiej kwocie mówimy?
Otrzymałam kwotę 1300 zł.
Czyli de facto zarobiła Pani 1300 zł na pandemii.
Można tak powiedzieć, chociaż wiadomo, że to tak pół żartem, pół serio.
I ciekawostka taka, że Pani mieszka w powiecie tarnogórskim.
Pochodzę z powiatu tarnogórskiego, generalnie teraz zamieszkuję tutaj Katowice.
Fundacja na początku pomogła mi w sposób taki bardziej emocjonalny. Dodała sił i odwagi do tego, żeby walczyć, bo pierwsze sprawy związane z brakiem szmaty na twarzy prowadziłem razem z innym prawnikiem, razem z innym mecenasem, pomagał mi inny mecenas. Ale widziałem, że tak naprawdę on sam nie wierzy w te wygrane. Koniec końców wszystkie 6 spraw zostało zakończone sukcesem. I tutaj tak naprawdę to tylko spowodowane jest tym, że to była moja zawziętość w tym, żeby właśnie walczyć. Natomiast z jedną sprawą udałem się do fundacji Wprost. Chodziło o brak pomachania policjantowi w oknie w momencie, kiedy jedna z naszych córek była na kwarantannie. Powiedziałem policjantowi przez telefon, że nie pomacham mu przez okno, nie przedstawię się do domofonu, bo nie wiem, z kim rozmawiam, nie wiem, z kim mam do czynienia. No i tak sprawa właśnie trafiła do sądu. Z tą sprawą udałem się właśnie też do fundacji. Pomógł mi obecny tutaj mecenas Sławomir Korbela, który bardzo mnie wspomógł w tym, bo sprawa się bardzo mocno przeciągała. Było chyba z 7 czy 8 rozpraw i tak naprawdę jego obecność pomagała mi w tym, żeby też nie popłynąć emocjonalnie i nie powiedzieć czegoś, co mogłoby mi koniec końców zaszkodzić, zamiast mi pomóc.
Dziękuję fundacji i Grzegorzowi, i mecenasowi Sławkowi.
Dzień dobry. Dziękuję za zaproszenie tu przez pana Grzegorza z Fundacji Nowe Spektrum i pragnę tu podziękować Polkom i Polakom za to, że oni zaczęli walczyć i oni zgłaszali się do fundacji i powodowali, że mieliśmy co robić i też nasza działalność miała cel i sens, ponieważ no bez nich nie byłoby tego, no nazwijmy, obecnego ruchu oporu przeciwko ograniczeniom, przeciwko łamaniu praworządności, konstytucji, łamaniu ustaw, tego, co uczono nas na studiach prawniczych, na aplikacjach i tego, o czym się mówi o szumnej obronie konstytucji, obronie prawa, praworządności, to nagle zostało podeptane i obudziliśmy się w tej innej rzeczywistości, w stanie pandemicznym i coś było nie tak. No, już pierwsze posunięcia naszych władz no, powodowały pytania, czy to aby jest państwo prawa, czy to aby jesteśmy w Rzeczypospolitej, która mieni się krajem wolnym, niepodległym, krajem niezależnym od innych nacisków, innych władz, innych również organizacji. I dzięki walce Polek i Polaków my też mogliśmy działać i pomagać i przeciwstawiać się temu. Ja też dziękuję, że Państwo mieliście odwagę, Państwo, którzy tutaj występowali przede mną i również Państwo, którzy no nie są tu obecni, ale też z całej Polski wsparli nas i też wspierają tą ideę wolności, ideę no, miłości do ojczyzny, do Polski w ten sposób, do tych wartości, które reprezentuje Polska i bliskie są sercu każdemu Polaka, które mamy wpisane na sztandarach naszej ojczyzny. I myślę, że to jest nasza siła, tak jak tu wcześniej było powiedziane, odwoływali się Państwo do tych ideałów. Myślę, że to jest właśnie ta ojczyzna, ten patriotyzm i za to dziękuję, że są tacy ludzie u nas i możemy być naprawdę dumni z tego wszystkiego. Dziękuję.